Siemanko, dzisiaj pokażę Wam wszystkie buty, w których będę chodził na wiosnę. Co roku robię taką listę i w sumie potem patrzę na te buty i mam takie, w sumie w tych nie chodziłem, te zostawiłem na później, te zamieniłem na coś innego, ale dzisiaj faktycznie pokażę Wam te, w których chodzę na wiosnę i pokażę Wam, ile mniej więcej kosztują, czy można znaleźć je na jakichś stronach, albo możecie znaleźć zamienniki tych butów, jak one wyglądają na nogach i przy okazji jakiegoś outfitu, także zapraszam. A jeżeli lubisz modę, streetwear czy buty, no to to jest kanał dla Ciebie i zapraszam Cię do subskrypcji, a na pewno się nie zawiedziesz. A zacznijmy sobie butami, które już nie są aż tak popularne, ale ja będę dalej w nich chodził, czyli w Jordanach jedynkach wysokich. Tutaj jest A Ma Maniére, które mi się strasznie podobają. Od samego początku, jak je zobaczyłem tak naprawdę w rękach, to mi się strasznie spodobały. Ta taka popękana skóra biała nadaje mega vibe'u temu butowi. Dodatkowo wykładzina w środku, taka mięciusia, która wygląda, jakby była zrobiona z sofy. Strasznie mi się podoba. Małe elemenciki, takie, które nadają premium trochę wyglądu temu butu. No naprawdę ta parka wygląda fantastycznie. Dodatkowo to, że jest zrobiona z kolorów ziemi, no to oczywiście pokazuje nam to, że można ją ubrać praktycznie do wszystkiego. Ja najczęściej chodzę w brązowych jakichś spodniach do nich, w brązowych cargo, które według mnie bardzo fajnie się zgrywają z tym butem. Można sobie je przyfitować praktycznie do wszystkiego, do czego chcecie, bo no naprawdę te buty pasują do czegokolwiek. Jeżeli chodzi o cenkę, teraz aktualnie trzeba za nie dać około 2000 zł, wydaje mi się. Ja kupiłem je za retail, na szczęście na Early Accessie. Jeżeli chodzi o jakieś zamienniki, no to zamienniki mielibyśmy oczywiście na przykład New Balance 650, szczególnie te z Aimé Leon Dore, które ostatnio wychodziły, biało-czarne na przykład, będą fajnie się sprawowały także do takich samych fitów, tak naprawdę, które też będą proste, a możecie je kupić za 400 z hakiem złotych. To jest akurat mega plus. Ostatnio miałem słaby incydent z tymi butami, ponieważ wdepłem w coś i na szczęście już jest wszystko ogarnięte, ale pamiętam, że mój pies się wybrał za daleko, że tak powiem, w krzaki i musiałem za nim iść z tą smyczą, tak? Mówię, Heniek, wracaj. I tylko było takie, o nie. No, ale na szczęście wszystko się udało, serio, mega wydanie i pamiętam, że jak pierwsze zdjęcia ich wychodziły, to nie byłem aż taki do nich przekonany, ale jak już je dostałem do ręki, no to strasznie mi się spodobały. No, tak jak mówię, mega wydanie. Kolejne buty to jedne z najlepszych, jakie wyszły w tamtym roku, przynajmniej według mnie. Najpopularniejszy chyba aktualnie na ulicach, czyli Adidas Samba, ale we współpracy z End Clothing. W całym konsorcjum paku według mnie najlepsza para, które były projektowane przez sklepy europejskie i tutaj wszystko po prostu gra. No, wyglądają po prostu przepięknie. Te wszystkie elementy, które nawiązują do włókiennictwa, w ogóle do gobelinu tutaj, napis past zamiast samba, wyglądają świetnie, dodatkowo materiały do tego są użyte po prostu mega i pasują też do większości rzeczy ze względu właśnie na kolor. Ja ogółem miałem bardzo dużo kolorowych butów i w pewnym momencie zacząłem też kupować właśnie te takie trochę bardziej beżowe, stonowane, żeby pasowały do większej ilości rzeczy, gdzie przez pewien moment zarzucałem to marką, że praktycznie każdy teraz model wychodzi właśnie taki jakiś kolor z ziemi, ale niektóre naprawdę warto kupić, tak jak na przykład te. Pokupiłem je nawet po zniżce z Warsaw Sneaker Store, bo miałem jakieś punkty.
No i nie dość, że wyszły fajne cenowo, teraz są wszędzie rozprzedane, no ale wyglądają po prostu genialnie. Fit z nim można też zrobić super. Jeżeli chodzi o zamienniki do w ogóle takich butów casualsów od Adidasa, Adidasów Samba, Adidasów Gazelle, które się pojawiają, no to polecam Wam jeden model, który jest dostępny na przykład na CCC, na Deichmannie, od Adidasa, który kosztuje do 300 zł, nie różni się jakoś super od tych, które wspomniałem. Wiadomo, że są trochę różnice, ale nie jest to jakieś znaczące i osoba, która nie interesuje się jakoś specjalnie, to tak czy siak będzie w nich chodziła i będzie zadowolona, a kosztuje do 300 zł nawet. Także to jest akurat mega pomysł, żeby sobie sprawić taką parę, jeżeli nie chcecie przepłacać. Kolejny model to chyba najmniej popularny z tych, które Wam dzisiaj pokażę, czyli Clarksy. Clarksy Breakon, które powstały razem z Ronnie Figiem, z Kith, które są po prostu przepiękne. Ja jestem mega fanem tych butów. Od momentu jak Kith robi Clarksy, no jestem zakochany po prostu w tych Clarksach. Sam jeszcze mam jedną parę mocno na oku. Mam pomysł zrobienia moich 100 graili od zera, taką serię całą na YouTubie. Dajcie znać, czy Wam się coś takiego podoba, gdzie sprzedaję swoje pary jakieś, które tam mam i od 0 zł jedziemy do jakiejś kwoty i kupujemy 100 moich graili, które mi się uda może zdobyć. No i na tej liście graili też są jedne z Clarksów, które Wam tutaj pokażę, ale te w tej kolorystyce udało mi się kupić w ogóle na przecenie w Warsaw Sneaker Store. Za bardzo, jeżeli chodzi o zamienniki do tych butów, to tak naprawdę mogę Wam podać inne Clarksy, szczerze mówiąc, bo one cenowo wychodzą bardzo spoko, są mega wygodne, ta podeszwa jest strasznie wygodna. Minusem jest to, że się dosyć mocno brudzi i ja w nich nie wychodzę, raz w nich wyszedłem chyba na zewnątrz i już wygląda dosyć tak, a wiem, że u niektórych to potem się dosyć mocno brudzi i nie wygląda aż tak dobrze, ale jest strasznie wygodna, w ogóle materiały użyte do tych butów są po prostu bardzo dobre i dodatkowo są no, tak przyjemne, że jak założycie je, no to dawno już nie miałem tak, że wiecie, wsadzam nogę po prostu do buta i no, czuję, że no, będę mógł w nich chodzić cały dzień i nic mi tutaj się nie będzie działo. Jeżeli outfit, to zazwyczaj używam je na przykład do beżowych spodni. Wygląda to całkiem spoko i mi bardzo się podobają, szczególnie z tymi elemencikami, które tutaj możecie zobaczyć. Kolejne buty to kampusy od Bad Bunny'ego. Kampusy z Bad Bunny strasznie mi się spodobały, jako model według mnie wyglądają po prostu świetnie. W tej beżowej kolorystyce, szczególnie OG, te napompowane kampusy wyglądają serio bardzo ładnie, mają mięsisty zamsz, nie są zbyt wygodne, to jest minus tych butów, ponieważ no niestety sama wykładzina jest zrobiona ze skóry, nie jest zrobiona z jakiejś takiej gąbki i na pewno jest mniej wygodna niż większość butów, które mam na wiosnę. Bardzo mocno się brudzą, ale w outficie z beżowymi na przykład kargosami, z koszulką Argentyny strasznie mi się podobało i też na sesji zdjęciowej pamiętam, że robiliśmy fotki z nimi.
Bardzo ładne wydanie, jeżeli chodzi o alternatywę do nich, no to Campusy 2000 to jest chyba najlepszy model, który aktualnie jest mega popularny i prawie każdy w nich chodzi, także naprawdę mega polecam. Kolejny but będzie już bardziej kolorowy, czyli Adidasy z Seanem Wotherspoonem Gazelle Indoor, które według mnie są jednymi z najlepszych gazeli, jakie wyszły w ogóle. Ten pattern pociągnięty po całym bucie szwem wygląda po prostu mega, podobają mi się strasznie, bardzo mocno przypominają mi buty, które zostały stworzone specjalnie dla reprezentacji Meksyku, które wychodziły tylko i wyłącznie w Ameryce Południowej, totalnie nie umiem ich znaleźć nigdzie praktycznie, ale wyglądają przepięknie. Największy minus z tymi butami jest to, że ciężko je do czegokolwiek ubrać, naprawdę one są tak wyraziste, mają takie kolory, że ciężko je ubrać do czegokolwiek. Najlepiej chyba po prostu ubrać z jeansami i białą koszulką, jakiś taki mega prosty outfit albo cały na czarno i te buty. No albo jak ktoś się ubiera mega vintage'owo i ma rzeczy po prostu z jakiegoś denimu starszego albo vintage'owe koszulki, brązowe spodnie, no to tutaj to na pewno będzie lepiej pasowało, ale ogółem no te buty są mega leciutkie. One naprawdę, już dawno takich lekkich Adidasów nie miałem. Są dosyć wygodne i dodatkowo są zrobione z włókna konopnego. No i jest to dosyć, powiedzmy, oryginalne połączenie, ale w końcu Adidas razem z Seanem Wotherspoonem zrobili coś, co mi się strasznie podoba od samego początku do końca. Kolejna para może też jest w kolorystykach ziemi, ale ma pewne elementy, które od tego odchodzą, czyli Air Maxy z Travisem Scottem. Air Maxy z Travisem Scottem według mnie mega niedoceniane wydanie w ogóle. U mnie bardzo fajnie sprawuje się z outfitem z krótkimi spodenkami, z waflem od Overdyed, które zawsze mi siedziało to połączenie, jest taki mega luźny outfit na co dzień, w którym chodzę sobie na przykład gdzieś do sklepu, gdzieś wychodzę na miasto, jak coś potrzebuję szybko. Bardzo wygodne wydanie, super elementy, które tutaj zostały użyte do tego, które powodują, że ten swoosh wygląda trochę, jakby był taki zrobiony z miodu, czy coś takiego. Wyglądają te buty według mnie świetnie i naprawdę są jednymi z najbardziej niedocenionych butów w ogóle, jeżeli chodzi o Air Maxy według mnie, ponieważ one przeszły jakoś tak bokiem. Aktualnie możecie je kupić za około 2000 zł. Ja za nie dałem 1650, chyba najdroższe buty w mojej kolekcji, ale według mnie warto było, mega fajne są. Jeżeli chodzi o zamienniki, no to jakieś beżowe Air Maxy, brązowe Air Maxy, które możecie znaleźć na stronkach, albo na przykład Vomero piątki, które będą się podobnie sprawowały do outfitu. Trzeba za nie się też trochę wykosztować, ale Air Maxy jedynki na pewno znajdziecie na jakichś promocjach. A ostatnią parą są denimowe Jordany jedynki. Proszę bardzo, tak się prezentują. W tym roku mamy dostać kolejne, tylko że ciemniejsze wydanie, ale szczerze mówiąc mi w tym jasnym denimie strasznie siedzą. Dosyć mocno się brudzą, ja w nich za dużo nie chodziłem, ale do właśnie jasnego denimu jeansu pasują świetnie po prostu. Do na przykład beżowych spodni też pasują świetnie. Wyglądają ekstra, według mnie idealny color blocking i same materiały też wyglądają superowo ze względu na to, że one są takie, wiecie, jakby niedocinane, Wystające nieco, wyglądają faktycznie jak stary denim jakiś sprany na butach. Wygląda to świetnie według mnie, strasznie mi się podobają. Do outfitów różnych też mega fajnie pasują, no i na wiosnę jak dla mnie super wydanie. Także to wszystkie buty, w których chodzę na wiosnę. Daj znać w komentarzu, w których ty butach chodzisz. Jest naprawdę bardzo dużo teraz fajnych modeli, które można poubierać na wiosnę, które super pasują. No i widzimy się w kolejnych odcinkach.